Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z InFamous dwa. Poprzednio udało nam się zlokalizować najprawdopodobniej miejsce, w którym Bertrand przetrzymuje maszynę do przekazywania mocy, coś takiego. I mm, oczywiście musieliśmy się do, te, do tego ataku na fort, bo najpra- najprawdopodobniej ta maszyna jest właśnie w forcie przygotować, więc zjednoczyliśmy sobie ludzi, La Rocha. Ja akurat wybrałem takie, a nie inną jakby wersję, bo poszedłem dobrą karmą. Interesowało mnie, jakby to właśnie się potoczyło dalej, ale jednak zdecydowałem załatwić to standardowo. No i oczywiście wykonaliśmy misje poboczne. Tak jak już mogliście zauważyć, bestia jest oddalona od New Marais siedemset trzydzieści jeden. To oczywiście jest w milach podane. siedemset trzydzieści jeden mil. Więc można powiedzieć, no niedaleko już jest. Tu już mamy naszą misję. Więc tutaj się udamy od razu. Choć tu widzę jeszcze przeciwników.
Cofnąć się, cofnąć! Zabij to
Dobra. Jak w ogóle nazywa się misja? Zaatakuj fort. Czy będziemy już atakować? Wszyscy łączymy siły. Ludzie Ra- y, La Rocha, Nix i Lucy Kuo i ja. Więc zobaczymy, jak to pójdzie.
O, Cole! Wszystko gotowe. Laroche i jego ludzie są... Pot- potrafisz się skupić chociaż na pięć minut. Przez cały dzień.
Jaki plan?
Jak już zdejmiecie wieżyczki, wejdziemy do środka i zaczniemy rozróbę. Znajdziemy ten bzdet.
Bzdet to urządzenie przesyłowe. Uważajcie, gdzie strzelacie.
Tak, moi chłopcy są rozbrykani. Kocham ich. Pomóż nam pozbyć się milicji, a dostaniesz to coś.
I co, wtedy je rozwalimy, tak?
Albo pozbawimy mocy, co?
Skąd ty bierzesz takie głupie pomysły?
Dobra, zde zdecydujemy później. Najpierw musimy ustalić, jak przejąć ten fort.
Tak jak mówił ten z bok, ty i ja otworzymy fort od północy, a potem pomogę wyczyścić wnętrze.
Potem pójdziesz ze mną i zrobimy im kuku od południa.
Co jest, papuszki? Nie chcecie walczyć ramię w ramię?
A zastanówmy się, bo mamy walczyć ze sobą czy z milicją?
Haha, mam prawo głosu? Lubię walki dziewczyn. No wiecie, trochę drapania paznokciami, szarpania za włosy.
Łapy przy sobie, bo cię zastrzelę. Bierzmy się do roboty.
Już to słyszałem. A ty?
Nie.
A, dobra. Dziwne.
To zaczynamy atak. Kurde, tam jest działko. Może wejdę bardziej tędy. Dobra, chyba gościa trafiłem. Wejdziemy tędy. Nie da się wyżej wejść? Kurde. Dobra, załatwimy to tędy. Dobra, już jestem. Jesteśmy w środku.
Znakomicie, stary! Rozwal ciężki sprzęt, potem moi chłopcy wkroczą i rozpętają piekło!
Dobra, możemy walczyć. Yy, strumień piorunów. Aha, dobra.
Jest odbezpieczony!
To był gościu z minigunem. O kurde. Może przydałoby się tornado. Lucy? Dobra. Kło nic nie jest. Jeszcze jedno. O nie. Dobra, musimy sobie radzić bez tornada. Super. Kurde, tu naprawdę dużo ich tu jest. A ja nie mam, nie wiem za kogo się brać. Niszczymy to. Za dużo, za dużo ich. Jeszcze tamto działko. Nie zniszczyłem go, a muszę.
Kurde, gościu. Skąd oni się tu pojawili? Gdzie jeszcze tutaj skubańce? Jest, mamy tornado jonowe. Tędy nie przejdziemy. Może wejdźmy na górę. I Lucy była przed nami. No i jak szybka jest. Skąd ci goście strzelają, no? Dobra, musimy wejść wyżej. Zejdziemy tu na dół, bo tu jest jeszcze jedno działko.
To ostatnia wieżyczka w North End. Wejdę do środka i poszukam urządzenia przesyłowego.
Dobra.
Hej, Zeke? Tak, widzę. Najbliższy transformator jest na placu budowy. Wyślę ci namiary. Dobra, dzięki.
No niedobrze, nie ma prądu. Ja już biegnę. Jest on tutaj blisko.
Okej, zaczynamy.
Wystrzelmy. To fajnie. Gdzie ja muszę teraz? Tutaj gdzieś. Nie wiem, gdzie mam w ogóle to skierować. Dobra, mamy to. Choć łatwo nie było. Mało nie dostałem.
Dobra, następny trzeba pocisk wystrzelić. I mamy to. Tam też trzeba będzie. Dobra, tego gościa ściągniemy. Z, z moździerzy na nawala.
A, wracamy do akcji.
Cole, skarbie, gotów na mały rozpierdziel?
A, prawie mi żal.
No dobra.
Moździerze ostro rozwalą!
Przejdziemy się na pieszo. Musimy zneutralizować moździerze. Mamy na razie dwa na mapie. Gościu padł z minigunem. My trochę oberwaliśmy. Wejdę tędy.
Ładnie, kotku, tak!
Już parę osób z głowy. Tu jest moździerz. Nikogo przy nim nie było. Kolejny jest gdzieś tam. Ładna muzyczka przygrywa w tle. Oby. Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Tutaj. O nie. Jeszcze jeden moździerz i mamy z głowy.
Słuchajcie, mamy urządzenie przesyłowe. Chłopaki wyciągnęli je, by zrobić wielkie ognisko.
Z przyjemnością zobaczę, jak to płonie.
Jak to działa?
Odpal to, podłącz się i... I cierp, jak ci będzie wypruwać flaki.
O, to rdzeń. Ha! Podłączcie mnie.
Tia.
Hej, hej, chwileczkę. Mieliśmy o tym pogadać, Cole.
Chcesz nową moc, to może weź moją, a ja wezmę jedną z twoich, ha?
Nie!
Musisz przyznać, że warto wymienić moce. Im potężniejsza drużyna, tym więcej zrobimy. Ile dziś dokonaliśmy?
Większy jest lepszy.
To nie, to, to nie jest.
Dobra, hej. Ja i Nix wymienimy moce, a potem to zniszczymy. Obiecuję.
Nie! Jeżeli masz zamiar wymieniać się z kimś mocami, powinnam to być ja.
Wybierz ją, a z nami koniec.
Jak weźmiesz ją, nie będę mieć wyboru, potraktuję cię jak bandytę.
Ah, kobiety.
O kurde. Musimy wybrać. Nix czy Kuo. Szczerze? Podoba mi się ta moc y, Nix. Może się przenosić, może... Ale tak zbytnio trochę tam... Te moce i tak są podobne. Wybierzemy sobie Kuo. Tym razem zobaczymy, jak to będzie.
Kuo, tworzymy zespół.
Dobra, dam radę. Dam radę.
Będę tuż przy tobie.
Po tym, co razem przeszliśmy, wolisz tę zimną sukę ode mnie? Wal się!
Raz,
Dawałam sobie radę wcześniej. Teraz też dam radę.
dwa,
Mam nadzieję, że ty i ta lesba będziecie szczęśliwi.
trzy.
Nie, Cole!
Trzymaj się!
Zestrzelcie śmigłowiec! Leci po Bertranda!
A, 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 au!
Dupek chował się w południowym skrzydle!
A, Bertrand!
Odległość bestii od New Marais trzysta pięćdziesiąt trzy mile. Czy postąpiłem dobrze? Impreza z Kuo sto P D. Żeby wstrzelić zamrożone... Zamrożenie jonowe dostaliśmy.
Fajnie to wygląda. Coś mi się zdaje, że... Wybuch zamiatający. Udało ci się zdobyć trofeum status quo. Granat lodowy. Tarcza mrozu. O, jest tarcza, wow. No to mi się to bardzo podoba. Raczej wybór tutaj nie był. Można było wybrać też moc Nix, mimo to, że idziemy po dobrej karmie. Ale już widzę, że jeżeli chodzi o moce, to tu jest wybuch zamiatający. Wybuch zamiatający. No to to akurat było ciekawe. Tu są te moce, które nie mogliśmy odblokować. A tu jest jakaś blo- blokada karmiczna. Aha, no to wiadomo. Ale myślę, że jakbyśmy wybrali Nix, to by też mogło wpłynąć na naszą um, karmę po prostu, więc... Ale tam te moce i tak nie są złe. Dobra, możemy wykupić. Aha, mamy. One kosztują, dobra. Wybuch, wybuch zamiatający to będzie... Cole rzuca w przeciwników kilkoma lodowymi soplami. Granat lodowy. Granat wrzucający z siebie chmurę lodowych sopli. Nokautuje przeciwników i zapewnia osłonę. Gdzie jest ta tarcza? Cole przyzywa zamrożoną kolumnę lodu, która unosi go w powietrze. Jest tarcza mrozu też. Kurde, muszę wykupić to, żeby mieć tarczę, bo tarcza lodowa, tarcza, która wstrzymuje pociski nieprzyjaciela, zamieniając ich energię na mo- moc Cole'a. Tarcza jest naprawdę spoko i zawsze ją chciałem mieć, ale tu widzę, że powinno nas stać. To wykupmy. I to. I na razie coś tu jeszcze jest? Zamrożenie jonowe. To lub tornado jonowe. Aha, to już możemy wybrać sobie. Ej, to weźmy te zamrożenie jonowe i będziemy to testować. I tutaj wszystko. I... Dobra. No to w porządku. Jak to wygląda na mapie? Bestia, no już, już bliziutko. Mamy dwie misje, które od razu y, zrobimy. Okręt głupców i arsenał. Jesteśmy bliżej tego, więc to weźmy. Przy okazji tu jest jeszcze coś na nas czeka. Kurde, to się dużo pozmieniało.
Kolejne zdolności. Bertrand uciekł, skubaniec. Maszynę mamy. Jeszcze jej nie zniszczyliśmy. Co tu się dzieje? Jeszcze wal- walczą między sobą. Sprawdźmy to. Widzieliście? Wow. Co to jakaś zasadzka jest normalnie? Jak to wygląda? Gra tarcza mrozu pod R dwa. Wow, tak jak w jedynce. Pomożemy jeszcze. Dobra, idziemy do misji pobocznej.
Podpłynęła łódź i otworzyła ogień do tłumu. Załatwisz ich, prawda?
Pokonaj milicję i zatop łódź. Z moździerzy strzelają. Może być ciężko. Dobra, trzeba tam wskoczyć. Dobra, już tu nie powinni strzelać. Bo raczej by od razu zatopili łódź. I finisher. Patrzcie, jak uciekają, nie mają gdzie. Dobra, szybko, spadamy stąd. Dobra, dobra, aj, aj, aj. Ciężko było stąd wyjść.
I jeszcze zróbmy arsenał. Przy okazji będziemy korzystać z mocy, nowych mocy, umiejętności. I w końcu zrobiło się ciekawiej, mam już moce, które chciałem mieć. Jeszcze sobie potestujemy, wiadomo. I mam już taki zestaw, który najprawdopodobniej będę używał teraz. W końcu doszedłem do takiego poziomu, w którym mogę mieć to, co chcę. Dobra, tu jest odłamek. Już blisko jestem misji fabularnej, ale jej na razie nie będziemy robić. No, mój cel jest tutaj, więc... Aha. I co tym razem?
He- Helikopter nas przygwoździł, kończy się amunicja!
Pokonaj wszystkich przeciwników. Aha, dobra, mam tarczę. Drasłem go choć cokolwiek. Zajmiemy sobie tarczę na impuls kinetyczny. Rzucimy samochodem. Skubaniec nam uciekł.
Tarcza mrozu to sobie weźmiemy. Przeciwnicy coś daleko. O nie no. No kurde, dwóch wielkich trzeba będzie pokonać. Już się zaczyna. Pożeracz nic nie dostał. Najpierw musimy zniszczyć tego małego. O nie no. Ten też mnie skubaniec wziął, no co za gościu. Teraz się uda, teraz się uda. Bardzo ładnie. Połowę życia mu została. Pobierzmy sobie trochę mocy. Jeszcze troszkę. I zaraz padnie. Gdzie jestem, gdzie jestem? O, o, o nie, nie, nie. Się ciemno na chwilę zrobiło. Myślałem, że umarłem. Wejdźmy wyżej. Tylko teraz nie ma gdzie. No, co za gość. No, pokonałem drania, bydle wielkie. I obydwa dedły od razu? Nie, kurde. Ten jeszcze żyje.
No i padły. Walczyć z nimi to naprawdę nie za fajne wrażenie. Ale się udało.
Nie zabijesz chyba dziewczyny.
Dobra, jeszcze przejdę się po odłamek. No i to będzie na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zachęcam do oceniania i komentowania z góry. Bardzo dziękuję. No i co? Trzymajcie się i do następnego. Cześć!
And as God is my witness, we shall hunt them down and destroy them all! Oh, it's time to go!